Opublikowaliśmy galerię zdjęć na naszej stronie, zamieszczając do niej łącze w menu. Wyświetlają się miniaturki wszystkich kategorii, w których umieściliśmy już zdjęcia. Nasz szablon posiada dodatkową możliwość wyświetlania hiperłączy w bocznych zakładkach. W tym odcinku pokażę, jak zamieścić łącze do naszej galerii w bocznej zakładce. Przejdźmy na zaplecze, wybierzmy rozszerzenia szablony i nasz szablon vertex. Klikamy na nazwę szablonu. Za wyświetlanie bocznych zakładek odpowiada przycisk Fixed Tabs. Możemy umieścić na stronie dwie boczne zakładki. Hiperłącza tych zakładek mogą być zarówno zewnętrzne, czyli prowadzić do innych stron, mogą służyć reklamowaniu innych serwisów, ale również mogą być hiperłączami wewnętrznymi do artykułów, modułów czy komponentów naszej strony. W pierwszych okienkach możemy skonfigurować wygląd zakładek bocznych. Border color, czyli kolor obramowania bocznej zakładki. Następny jest kolor tła i kolor czcionki. W następnych okienkach możemy skonfigurować dwie boczne zakładki. Wybierzmy sobie zakładkę pierwszą. Na początku wpiszemy tekst, który pojawi się na tej zakładce. Ja wpiszę galeria. Następne okienko to pozycja. Zostawmy na razie tą pozycję domyślną. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Wysokość jest ustalone sto pikseli i może zostawmy na razie tyle. Następne okienko możemy pominąć. W przedostatnim okienku mamy wpisać adres, który będzie wybrany po kliknięciu w tą zakładkę. Chcę, żeby po kliknięciu w zakładkę wyświetlała się galeria zdjęć. Przejdźmy na stronę. Mam wybraną w menu głównym galerię. Jest to strona z galerią. Skopiujmy adres tej strony z paska adresów przeglądarki.
wciskając kontrol C. Powróćmy na zaplecze i wklejmy ten adres w przedostatnie okienko konfiguracyjne pierwszej bocznej zakładki, czyli onClick U R L. Wklejam, wciskając kontrol V. I jeszcze pozostaje nam wybór, czy chcemy zakładkę po prawej czy po lewej stronie. Ja na razie zostawię prawą stronę. Zapiszę ustawienia i zobaczymy, czy zakładka prezentuje się dobrze. Przejdę do podglądu strony, odświeżę i nasza zakładka pojawiła się po prawej stronie na brzegu strony przy pasku przewijania. Zobaczmy teraz, czy działa prawidłowo. Wybierzmy sobie w menu Home. Mamy stronę startową i wybieramy sobie Galeria z naszej bocznej zakładki. Wyświetla się nasza galeria. Jest to dodatkowa możliwość nawigacji na stronie, jaką daje nam szablon vertex. Skonfigurujmy jeszcze wygląd tej zakładki. Przejdźmy na zaplecze. Zmienię kolor napisu na ciemno niebieski i ramkę też zmienię na ciemno niebieską. Tło zmienię na szare. Zapiszę ustawienia i zobaczymy, jak zmieniła się zakładka. Odświeżę stronę. Zmienię jeszcze tło na bardziej niebieskie. Zapiszę. Zobaczmy, jak wygląda. Odświeżę. Teraz zakładka jest dosyć wyraźna, rzuca się w oczy, nie zlewa się z paskiem przewijania. Myślę, że mogę ją zostawić. W następnych odcinkach dalsza konfiguracja wyświetlania galerii Phoca.